Jako EIB przyjechaliśmy do Katowic, gdzie głównym tematem spotkania, tak jak wyczuwam atmosferę korytarzy i rozmów paneli, bardzo ciekawych zresztą jak co roku, głównym tematem jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo, które jest odmieniane przez wszelkie przypadki, dotyczy kwestii związanych z bezpieczeństwem energetycznym, paliwowym. I są to rzeczy bardzo cenne, bo rzeczywiście żyjemy w czasach bardzo turbulentnych, gdzie wszystko się zmienia. My jako EIB od zawsze dbamy o kwestie bezpieczeństwa, bo przygotowujemy ubezpieczenia, które są takim fundamentem bezpieczeństwa, które każdy z nas może zapewnić w obszarze swojego majątku i swojej odpowiedzialności. Mam nadzieję, że decydenci i te wspaniałe rozmowy, które dzieją się tutaj w Katowicach, zabezpieczą nas jako państwo, jako wspólnotę europejską od tych największych bezpieczeństw, a my powinniśmy dbać o ubezpieczenia, o to, że nasz majątek jest zabezpieczony i w sytuacji, kiedy zdarzy się coś niespodziewanego, to będziemy po prostu bezpieczni.